Cześć, ja jestem Pancernik i witam was w kolejnym filmie ze składania Dodge'a Chargera R/T z Szybkich i Wściekłych od firmy DeAgostini. Model jest w skali 1:8, a dzisiaj co? Będzie taki lekko nietypowy filmik ze względu na to, że będzie krótszy, a krótszy będzie z powodu tego, że po prostu dzisiaj sobie złożymy części z dwóch numerów, a nie z czterech tak jak zawsze, a jest to związane po prostu ze zmianą w ilości dostarczanych numerów od następnego miesiąca. Do tej pory były dwa numery na miesiąc, a od następnego miesiąca będą cztery, ale to już jest mało ważne, po prostu ten jeden będzie taki krótszy, nietypowy. Co dzisiaj zrobimy? Złożymy sobie części z numeru 17 i 18, a co dokładniej będzie to osprzęt silnika oraz lewy kolektor wydechowy do naszego silnika. No i co? Zbędnie wam już czasu nie zabieram. Zapraszam do oglądania i usłyszymy się jeszcze na chwilę na koniec filmu.
'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. 'Cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. 'Cause we be on the top floor. Don't be afraid of falling. 'Cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. 'Cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. 'Cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. 'Cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor.
'Cause we be on the top floor. Don't be afraid of falling. 'Cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. 'Cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. 'Cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high.
Okej, ten film się już właśnie kończy i z tej okazji chciałbym wam podziękować za obejrzenie tego filmu do końca i poprosić was o zostawienie łapki w górę, jeżeli wam się film spodobał. Jeżeli chcecie być na bieżąco z nowymi filmami, to pamiętajcie, subskrypcja z dzwoneczkiem. No i co? Piszcie w komentarzach jakieś opinie, jak wam się to ogląda, podoba, nie wiem, jak wam się podoba silnik, który dzisiaj składaliśmy częściowo. No i co w sumie. Dzięki za oglądanie, do następnych filmów, na razie i cześć!
Don't be afraid of falling. 'Cause you know we gon' fly.